Hej, witajcie w Kuchni Kwasiora. Dzisiejszy odcinek powstał przy współpracy z marką Allegro, której bardzo dziękuję za dostarczenie kilku niezbędnych przedmiotów, które posłużą mi do stworzenia tego cuda. Cuda o dość dźwięcznej nazwie: kosmiczne bekonowe bomby habanero. Brzmi zadziornie? A, też tak myślę. Zacznijmy od produktów od Allegro. Jest to taka tacka do grillowania. Można oczywiście bomby zgrillować bezpośrednio na ruszcie, to żaden problem. Później przełożyć to sobie na jakąś dechę, półmisek, talerz, obojętne. Mi jednak zależało, aby mieć wszystko w jednym miejscu i bezpośrednio z rusztu z gracją wrzucić to na stół. Kolejna sprawa. Jako że bawimy na pięknych polskich słonecznych Kaszubach, o oscypek no, może być dość ciężko, a zależało mi, aby habanero były nadziane właśnie oscypkiem, ponieważ smak grillowanego oscypka, słonawy, wędzony, bardzo charakterystyczny, jest praktycznie nie do podrobienia. Ja mam tutaj oscypek z chronioną nazwą pochodzenia europejską, więc wydaje mi się, że jest to najwyższa półka. Dalej, ostry sos. Wybierzcie oczywiście swój ulubiony. Lata tu pszczoła, idź pszczoło, to jest mięso. Wybierzcie oczywiście swój ulubiony. Proponuję jednak, aby to był sos ze stajni Sriracha i aby to był najostrzejszy sos z ich stajni, więc wybrałem czarny Blackout. No i teraz co? Pozostałe składniki. Mięsiwo, no wybaczcie, że od niego nie zacząłem. 2 kg, tak około, zmielonej wołowiny i wieprzowiny, pół na pół. Tutaj pięknie prezentuje się tłuściutki bekon. Dalej jest to miód. Wczoraj zbierany, spójrzcie, jeszcze płynny, piękny, bardzo słodki, kwiatowy. Tam za grillem znajduje się beczka, wirówka do miodu. Pokażę Wam ją na przebitkach. Kolejna sprawa to przyprawy. Ja dzisiaj wybieram przyprawę UFO. Ona ma być łagodna, ma być szalenie aromatyczna. Jeśli nie macie jej na podorędziu, żaden problem. Kardamon, słodka papryka, koniecznie wędzona papryka, czosnek, pieprz biały na przykład i jesteście w domu. Tutaj jest kwaśna, lekko słodkawa żurawina. Dalej papryki habanero. Nie muszą to być żółte, mogą być pomarańczowe, mogą być czekoladowe, mogą być czerwone, to już obojętne. Jako że pierwszy raz z tym przepisem styczność miałem bawiąc w Kentucky, to też do glazury będę używał bourbonu. Jeśli nie macie bourbonu, może to być jakikolwiek inny alkohol, whisky na przykład, sprawdzi się świetnie. Natomiast jeśli nie macie ochoty na alkohol, zamieńcie ten składnik na sok, na przykład jabłkowy, ananasowy, z czarnej porzeczki. Eksperymentujcie. Dalej, sos Worcester lub jak w tym wypadku, co również polecam, czarny sos barbecue, notabene również rodowodowo wywodzi się on z Kentucky. Jak go przyrządzić? Przepis, a w zasadzie link będzie znajdował się pod tym filmem, abyście bez problemu mogli go otworzyć. Słoik do wymieszania glazury, no i zakasamy rękawy. Należy doprawić mięsiwo przyprawą oraz ostrym sosem.
No i pięknie, mięso jest już wymieszane, wszystkie składniki połączyły się ze sobą. Należy to teraz odstawić na godzinę, dwie, aby się zamarynowało. Nie warto też trzymać mięsiwa dłużej w marynacie, ponieważ nie zależy nam na tym, aby zabić smak wołowiny i wieprzowiny, tylko żeby go nieco podciągnąć. Ja idę się schowam, mam nadzieję, że jak to się zamarynuje, to to przestanie padać. Do zobaczenia! Jeszcze trochę deszczyk sieje, ale nie dziwota, w końcu mamy perunowe dni. Wiosna przyszła i bardzo dobrze, niech podleje trochę świat. Jeśli chcielibyście wykonać ten przepis 1 do 1, to produkty, które zamówiłem z Allegro, a w zasadzie linki do tych produktów, znajdowały będą się pod tym filmem. No i przechodzimy dalej do akcji. Papryki, wybierając je, starajcie się, aby były w miarę duże, aby w środku tej przestrzeni było sporo i aby zachowane były ogonki, bo będą one wystawały z całych tych bomb. No, coś na wzór takiego lądu. No i teraz tak, muszę pokroić oscypek w kostkę mniej więcej centymetr na centymetr i nafaszerować nim papryki. Jeśli chodzi o papryki, nie obierajcie z nich pestek, ponieważ znajduje się w nich cała ostrość. No, chyba że chcecie te pestki później wykorzystać do sadzenia kolejnych papryk. Ła, jak ja lubię oscypek. Za każdym razem jak jestem w górach, szczególnie w Zakopcu, oscypek to jest podstawa mojej diety i cieszę się, że mogę go mieć tutaj teraz. No nie, ale nie powstrzymam się. Kruchy, twardy, słony, czuć wędzony posmak. No, górale, good job! Pięknie, wszystkie papryczki są już nadziane. Jak będziecie to robić, musicie wykazać się dość sporym pietyzmem, aby te papryczki nie popękały. Nacinamy wszystko, jak widzieliście, z jednej części i delikatnie wkładamy kostki sera, upychając je małym palcem, aby dokładnie rozprowadzić w całej papryczce. No i teraz część jakże istotna. Musimy stworzyć bomby. Do tego celu posłuży nam zamarynowane mięsiwo. No i każdą papryczkę obudowujemy cienką warstwą wołowiny i wieprzowiny.
Papryczki zatopione są już w doprawionym mięsiwie. Jak będziecie to robić, starajcie się to robić dosyć szczelnie, aby jak najmniej sera wypłynęło ze środka. Ląty wystają zawadiacko, zaczyna znowu padać, ale na tym etapie nic nie jest w stanie mnie już powstrzymać. Owijam teraz to dookoła plastrami bekonu. No i pięknie, tak przygotowane bomby grillujemy teraz w temperaturze 140-150 stopni. Jeśli będziecie robili to na węglowcach, rozgarnijcie żar na boki. Jeśli natomiast na gazowcach, dwa skrajne palniki, tryb mniej więcej średni, a bomby dumnie ułóżcie na środku. Czas? 1,5 godziny, myślę, będzie dobrze. Bomby grillują się, czas więc zrobić glazurę. Ma być ona słodko-kwaśna, broń Boże pikantna. Tak więc żurawina, miód i whisky, czy też jakikolwiek sok owocowy lądują do słoika i dobrze to szejkujemy. I gotowe.
Co wieść chce wśród owadów prym. Tę pszczółkę, którą tu widzicie, zowią mają wszyscy.
Po około 2 kwadransach od momentu wrzucenia bomb na ruszt możemy zacząć je glazurować. No i glazurujemy tak co około 10 minut.
Minęło półtorej godziny, bez 10 minut. Całość wydaje mi się, że jest już gotowa. Spójrzmy na to. Ach, gdybym mógł malować obrazy, wyglądałyby one tylko tak. Wyjeżdżam z tym teraz na dech. I teraz tak, mamy tu niesamowitą fuzję smaków. Z zewnątrz bekon wyposażony w pancerz, lepki, słodko-kwaśny, następnie mięsiwo, mocno doprawione, pikantne, później równie ostra papryczka, w środku której znajduje się oscypek ze swoim charakterystycznym słono-dymnym posmakiem, a wszystko to otula delikatnie kołderka burbonu, czy też whisky. Nieprawdopodobna sprawa. I teraz jak to jeść? Ha! Można po prostu wyjąć ląd, nie bacząc, że to wszystko wybuchnie, włożyć między dwie zgrillowane bułeczki i mamy burgera nad burgery. Można to maczać w sosie. Moim zdaniem najlepsza do tego celu będzie po prostu gęsta, kwaśna śmietana posypana szczypiorkiem czy też czarnuszką, a można po prostu zrobić to tak. Jakie to dobre. Nie wierzę, po prostu musicie tego spróbować. Nawet pszczoła zaczęła latać, patrzeć, co się tutaj dobrego dzieje.